Gdy to usłyszeli, zaczęli po kolei rozchodzić się, poczynając od starszych ludu, tak, że w końcu został tylko on i stojąca pośrodku kobieta. Jak często nam udaje się zostać z Bogiem sam na sam, bez natłoku spraw, obowiązków, myśli, bez oceniania, oskarżania, bez wymagań i oczekiwań. Po prostu być z Nim tu i teraz. Dzisiejsza Ewangelia niesie ze sobą bardzo wiele treści i wątków. Każdy z pewnością znajdzie w niej przestrzeń do rozmowy z Bogiem o tym, co ma w sercu. Na samym początku Ewangelii słyszymy o wystawianiu Jezusa na próbę. Podobnie jak w wielu innych fragmentach Ewangelii, chociażby w Ewangelii świętego Marka o uzdrowieniu człowieka z bezwładną ręką, faryzeusze nieustannie szukali okazji, by złapać Jezusa na błędzie, na złamaniu tak ważnego dla nich prawa. Nie inaczej jest dziś. W dzisiejszej Ewangelii Jezus postawiony jest, wydawałoby się, w sytuacji bez wyjścia. Osądzając kobietę, albo stanie się winny wobec prawa mojżeszowego, który kobietę przyłapaną na cudzołóstwie każe kamieniować, albo wobec prawa rzymskiego, które zabraniało Żydom wydawania wyroków śmierci poza przypadkiem profanacji świątyni. Jezus próbował zignorować zaczepkę, jednak nie zaznał spokoju. Zastanówmy się w tym miejscu, jak często zdarza nam się wystawiać Boga na próbę. W modlitwie, w myślach, mówiąc do Niego albo, albo. Jak często nasze plany, dążenia, wyobrażenia przyjmujemy za pewnik, za coś, co musi się wydarzyć, za coś, do czego dążymy za wszelką cenę, nie zważając na wolę Boga, nie oglądając się na to, co On dla nas przygotował, o czym nam mówi na kartach Ewangelii. Zupełnie jakbyśmy Mu nie ufali, próbowali Jego mądrość i miłość. Święta Teresa Benedykta od Krzyża daje nam wskazówki, jak budować z Bogiem relacje oparte na zaufaniu. Bóg prowadzi każdego jego własną drogą. Jedni dochodzą do celu prędzej i łatwiej, inni trudniej i później. Wszystko, co możemy uczynić, jest drobnostką w porównaniu z tym, co otrzymujemy. Ale to niewiele musimy zrobić sami. Przede wszystkim modlić się o poznanie właściwej drogi. Jeśli się ją dostrzeże, iść bez oporów za natchnieniem łaski. Kto tak postępuje i trwa cierpliwie, nie może powiedzieć, że jego wysiłki są daremne.
Kolejna kwestia, która nasuwa się na myśl po usłyszeniu dzisiejszej Ewangelii, jest związana z naszą cierpliwością i wytrwałością w stosunku do sytuacji, w której jesteśmy w ucisku. Ktoś czegoś od nas żąda, stawia nas w sytuacji bez wyjścia. Jak wtedy reagujemy? Jezus uczy nas w dzisiejszej Ewangelii cierpliwości. Pokazuje, że mamy prawo dać sobie czas z odpowiedzią, zastanowić się, ochłonąć. Nie dać się ponieść emocjom, ale dobierać nasze, nasze słowa w taki sposób, aby budowały mosty, a nie mury. W takiej sytuacji zawsze warto pisać palcem po piasku, modlić się o światło Ducha Świętego i nie dać się prowokować. Czy uczenie się dystansu i cierpliwość do innych ludzi jest łatwe? Z Bożą pomocą z pewnością nie jest niemożliwe, a to już dużo. Postać kobiety przyłapanej na cudzołóstwie jest obok Jezusa głównym wątkiem dzisiejszej Ewangelii. Przez całą scenę milczy, pogodzona z wyrokiem wydanym na nią przez innych. W pokorze czeka na karę. Ewangelista nie podaje, czy próbowała się bronić, czy chciała wyjaśnić sytuację, w której się znalazła. Odezwała się dopiero, gdy Jezus zadał jej pytanie. A jak my podejmujemy odpowiedzialność za swoje czyny? Czy jesteśmy gotowi przyznać się przed nimi i przed samym sobą, że popełniliśmy błąd? Że konsekwencje naszych czynów są słuszne? Kobieta z Ewangelii być może wydaje się bierna, ale czy to nie odwaga przez nią przemawia? Z drugiej strony, jak często zdarza nam się utonąć w naszych słabościach i grzechach. Poddać się im bez szukania drogi wyjścia, bez szukania pomocy u Boga. Po prostu przyjmować postawę winnego, godząc się na śmierć. Nie mam tu na myśli śmierci w wymiarze fizycznym, ale duchowym. Powolne wyzbywanie się sumienia, szacunku i miłości do samego siebie. Światłem jest dla nas Boże miłosierdzie, przebaczająca miłość Boga, Boga, który wyciąga nas z dołka, w który wpadliśmy przytłoczeni grzechem. Boga, który docenia naszą odwagę stawania w prawdzie przed sobą i innymi. Boga, który chce dla nas tego, co najlepsze. Często nawet nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić tego, co dla nas przygotował. W homilii wygłoszonej podczas poświęcenia Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie w dwa tysiące drugim roku święty Jan Paweł drugi powiedział, że nie ma dla człowieka innego źródła nadziei jak miłosierdzie Boga. Dlaczego tak rzadko o tym pamiętamy? Skoro Bóg daje nam szansę, dajmy i my ją sobie.
Człowiek wiary to człowiek, który słucha tego, co mówi Pan. Z odwagą staje przed Nim. Nie boi się zostać z Nim sam na sam i odpowiadać na Jego pytania. Stara się odczytać i poznać wolę Boga, by następnie swoim życiem i działaniem dać Mu odpowiedź. Być może w codziennym zabieganiu nie udaje nam się usłyszeć Bożego głosu i nie, mu, nie umiemy rozpoznać Jego wezwania. Jednak w tym szczególnym czasie, czasie Wielkiego Postu, spróbujmy poczekać, aż tłum się rozejdzie. Dajmy sobie czas na to, by pozostać z Bogiem sam na sam i w chwili spokojnej refleksji zobaczyć, że On jest, stoi obok nas. Słowa Pana, Jego wola są ważniejsze niż nasze czyny, więc dajmy sobie szansę Go posłuchać.